Ej, no porek!
Oj. No to była najszybciej strzelona bramka. 10 sekund.
Brawo, brawo, panie sędzio. Brawo, Miło, Mati bierz, Mati bierz! Nie, podejdź do grania, podejdź do grania! Podejdź, Maksem!
Dobrze, Kuba, dobrze, tak kieruj grą. Nie za daleko, Kubuś, nie za daleko.
Nie do środka, Oporek! No nie możesz do przeciwnika! No Porek, no nie możesz do przeciwnika! No Mati! No to będzie zagranie tutaj! Jak gramy? No właśnie, Mati!
Nie wyjdzie, nie wyjdzie, Marcel, do końca, nie wyjdzie, dawaj! Nabij!
Spokojnie, zobacz jest Seweryn!
Piłę, piłę, piłę.
Krzysiu, jest Krzysiu!
Marcel, nie fauluj.
Brawo!
W piłkę, w piłkę.
Nie w tą stronę, Seweryn, po co tu przyszła?
Tak.
Sewer, stąd przyszła! Zabierasz na drugą stronę, no po co tak gramy?
Czas, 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 rozegraj do Kuby. Czas, czas, czas. Jeszcze, podaj mu się, podaj mu się.
Patrz na piłkę, Kamil!
Kubuś, nie za dużo, za dużo. I szeroko wyjdź, szeroko wyjdź. Pięknie, Kacper. Aj, tylko podanie jeszcze, żeby było.
Bierz, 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 bierz Miłosz, bierz piłę!
Faul.
Seweryn wysoko, Seweryn! Seweryn! Wysoko! Sewer, nie cofaj mi się!
Zbigniew Boniek będzie dośrodkowywał.
Podejdź na krótkie granie, Oporek, podejdź na klepkę! Graj!
Aj, dał się na jeden raz.
Dobrze, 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 gramy, gramy!
Patryk, osiemnastkę! Patryk! Dobra.
Szeroko, Krzyś, szeroko! Weź Miłosz, weź Miłosz! Odważniej, chłopaki, ej! Odważniej! I troszkę szybciej! Mati, jak będziesz miał, to uderz. Nabiegamy, Krzysiu! Nabiegamy! Krzysiu! Do tyłu! Do tyłu! Ile razy mam mówić o tym? No kurczę! Poczekaj na tą piłkę i teraz nabiegasz! Poczekaj na piłkę!
Adi chce drugą strzelić, samobója.
Kamil, idź na krótki słupek stań, na krótki słupek stań! Stań na krótki słupek! Seweryn, wyjdź!
Ło, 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 ło. Dobrze. Dla nich, Marcel.
Dawaj, dawaj, chłopaki, dawaj!
Krycie, krycie łapiemy. Patryk, złap kogoś, złap. Marcel to twój był.
Kamil, zagraj z Krzysiem! Kamil, zagraj z Krzysiem! Uważaj, Krzysiu, uważaj tu, Krzysiu.
ŁKS Łomża Top Granatowy, niebieski, żółty zakończyły się rezultatami.
Ajajajaj.
Łomża ŁKS
Brawo, brawo, Miło!
Uważaj!
W pozostałych boiskach
Kuba, Kuba, Kuba. Ja.
Top 2006
Marcel, Marcel, dojdź!
na niebieskim Pali 2 we dwa na białym czarnym 2
Kamil, Kamil!
Krycie!
Sobie na grę, jak tą piłkę sobie ustawiasz.
Krycie. Dobrze, Marcel, dobrze. Kuba, złap kogoś! Kuba, Lisek, kogo kryjesz?
Ósmej serii, który na boisku żółtym ŁKS Lublinianka Siedlce pokonał drugą Lubliniankę 1-0.
Pięknie, pięknie, Adi.
A w pozostałych spotkaniach ósmej serii zagrają
I krycie! Krycie wyżej tam, wyżej!
Chodź, Olek, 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 chodź.
na boisku niebieskim Akademia Piłkarska Legionowo Łomża, na boisku białym Motor Sęp Pogoń Siedlce i na boisku różowym Wilki Warszawa Lublinianka pierwsza.
Coś noga, noga. Tu niecałe 5 minut meczu.
Oporek, grajcie, grajcie!
Patrz, Kuba. Nie baw się, Kuba, nie baw.
Nie ma jak, nie ma jak! Kamil, zagraj wcześniej! Brawo, brawo, Kamil, brawo, Kamil! Olo, Olo, spokojnie, Olo! Chodź, Sewer, Sewer, chodź!
Czas, czas, Kubuś.
Maciek, Maciek!
Marcel, sklepą Marcel. Marcel, niepotrzebnie to już.
Brawo, Krzyś! Przyjmij! Sewer, Sewer, chodź, chodź szybko!
Przejdzie! Kuba, ale...
Brawo!
Blokuj, blokuj! Blokuj. Kuba, nie kiwaj! Jeszcze, jeszcze Kuba! Aj.
Spokojnie, Mati!
Brawo!
Dobra, czas, spokojnie, Kuba, czas! Zostań, zostań tu, Kuba, zostań przy nim.
Krzysiu!
Ale szybko, szybko chłopaki, bo nie ma czasu.
Sebek! Ale masz być przygotowany.
O!
Chodź, chodź, Krzysiu! Chodź!
Szybko, szybko tam Seba kryj.
Lisek gra w środku, zobacz, teraz nie. Ruch zróbcie! Dobrze.
Idź jeden wysoko!
Ładnie, Marcel.
Na niego!
Szeroko tu Kubuś stań. Kuba, twoja, twoja! Marcel gra do boku. Graj, graj! Do bramki, do bramki, do bramki. Dobrze, Kubuś, super. Nie ma! <laughs>
Dobre! Tą bramkę nie przesunęli tam.
No, ale by się chciało siłą woli ją wtoczyć, kurczę. No, ciężki mecz.
Główko! Jezus, mówiłem, oczy zamknąć.
<laughs>
Antek, chodź.
Dawaj, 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 chodź szybko zmiana, chłopaki!
Porek, Porek, chodź!
Na nie!
Aj, za dużo, za dużo.
Tutaj jeden uciekł, jeden tutaj, chłopaki!
To jest pirania. Aj, Adi, przyjęcie. Uciekaj, uciekaj, uciekaj!
Jeden do piły, jeden!
Aj, dobra, no nie udało się, nie udało, nic.
Dawaj szybko!
Wyprzedzaj!
Poczekaj! Super! Idźcie do piły, idź jeden!
Wyjdź, Kuba, wyjdź, Kuba z piłą! Tak jest, aj.
Super!
Teraz jeszcze twoje, jeszcze twoje. I teraz. Adi gra, tak.
Nie daj, jeszcze!
Ładnie, Kubuś, ładnie. Aj, wejdź, wejdź, Mati, wejdź! Aj, o.
Dobrze! Gramy!
Wysz, aha.
Gramy, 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 dawaj Maciek!
Czas, czas, czas. Wejdź, wejdź, wejdź! Tak jest.
Walcz, walcz, nie dawaj!
Tak jest, Kuba, luks! Jeszcze tył powinien być.
Nie, nie łapiemy!
Z uderzeniem, tak! Och! Brawo, Kacper!
No, i łapią bramę i...
Ładnie, ładnie walczą.
No to już pobieg!
Jak na razie remis widziałem jeden, jak inne mecze wasze? Jeden, trzy remisy.
Trzy razy remis, jeden raz przegrana, raz remis.
A tu już cztery graliście, a my to czwarty mecz dopiero teraz. Żeśmy później przyjechali troszkę.
Tutaj sobie przyjmij piłę.
Trzy remisy, to kurde, remisy to tylko jeden punkcik, to mało, mało.
Wyżej ósmy, graj, dobra.
Ale nie przegrana, nie? To też się liczy.
Przegrane są też, jedna jest...
Ale mówię, że trzy nieprzegrane są mecze, to...
Dawaj, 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 dawaj! Waleczne chłopy, kurna.
No.
Brawo, dawaj Olo, dawaj Olo!
Idą jak dzik żołędź.
Zamykaj, Sebek!
Zamykaj Seba, zamykaj szybko do przodu, szybko!
Olo! Spokojnie!
3 minuty gramy! Około. Nieoficjalny czas.
Chodź Sewer, chodź Sewer jeszcze.
Na niego! Seba, wejdź do niego!
Uciekaj, uciekaj po linii.
Już do niego, Seba, do niego, do niego, skakujesz od tam!
Jeszcze, jeszcze, jeszcze.
Pięknie.
Mati, zobacz, z tyłu!
Ajajajajajaj, ajajajaj.
Gramy, gramy!
Ajajaj, Adi uratuje. Kuba, dobrze.
Dobrze, Maciek, aj!
Jeszcze Kuba, jeszcze Kuba.
Walczymy!
Tak, Marcel, Marcel, wejdź!
Walka, walka, chłopaki!
Zastaw się!
Dobrze, Seba, idziesz!
Kuba nie na raz.
O! Mati!
Kamilowi daj. Chodź, Olek.
Kacper, mur ustaw!
Mati z lewej!
Krycie, krycie, Marcel! Plecy!
Mati, tylko światło bramy. A kto?
Adi, Adi! Do zawodnika! Do zawodnika i masz go przed sobą.
Bramę, bramę! Dobra, wrzucaj! Ojej.
Dobra jest.
Spokojniej, no.
No rozbieg robi z 2 metrów, no tak.
To już było na uderzenie miejsce, no.
Miejsce eleganckie.
Wysoko, wysoko! Maciek, dwójką z tyłu gramy, Antek, Mati. Dawaj, Maciuś. Antek, zostań, Antek, zostań.
Czas, Marcel, czas! Mogłeś przyjąć i zagrać jeszcze, nie do...
Jedź do niego, jedź!
Tak jest.
Mati, kryj dziewiątkę, Mati! Nie śpij!
Ale Adi idzie na... Aj. Nasza.
Niebieskim
Minuta!
Maciek, tutaj w środek idź, środek, Seweryn zostań.
Marcel gra! Jest gol. O, jejku.
Ładnie! Nie daj dobrze, no dawaj Maciek!
Wracaj, wracaj teraz, Alex! Wracaj, dasz radę, wracaj!
No ale gdzie?
No przecież masz sam!
Się kontra zrobiła, o.
Strzałem!
Bramkowa kontra. No jest źle.
Presja, panika.
Był zawodnik, tak.
Dawaj, wychodź do piły!
Dawaj, Kuba! Piłkę, piłkę!
Gra nie wyszła, brawo, brawo Seweryn, brawo! Dawaj Sebulek.
Miki.
Po nodze, panie sędzio. Nikt! Dwójką z tyłu, ty grasz, Antek, to...
Siedzimy, siedzimy na niej, do piły, do piły, do siebie!
Bierz, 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 bierz Seweryn! Seweryn wyżej!
Krycie! Środek! Dla nas, tak! Czas, czas, to już końcówka, pomału!
Przesuń, Maciuś, jeszcze!
Marcel, wchodź szeroko, wchodź tu szeroko, wchodź, zamykaj. Brawo! Ciężki mecz.
Brawo, brawo, chłopaki, podziękować sobie. Chodźcie, hej! Chodźcie podziękować.
Marcel, zobacz tutaj. No zobacz. Król strzelców.
Dzięki, dziękuję.
Dzięki, dziękuję bardzo.